Zadanie siedemnaste. Na płaszczyźnie w kartezjańskim układzie współrzędnych x y dane są prosta k o równaniu y równa się jedna druga x plus pięć oraz prosta L o równaniu y minus jeden równa się minus dwa x. Proste K i L mamy dokończyć zdanie i wybrać właściwą odpowiedź spośród podanych niżej A, B, C, D. No i albo te proste K L się pokrywają, albo nie mają punktów wspólnych, albo są prostopadłe, albo przecinają się pod kątem trzydziestu stopni. Ja proponuję, na początku mamy prostą K, czyli to się równa, y równa się jedna druga x plus pięć. No i mamy prostą L, którą sobie y, przemienimy, bo to jest wzór ogólny, a my sobie zrobimy z tego wzór postać kierunkową, ok? Zatem y będzie się równało minus dwa x plus jeden. I teraz, pierwsze co zawsze, no, ja bym proponował Wam tutaj, akurat to jest to, że no, spójrzcie na współczynniki A. Współczynnik A tutaj to jest jedna druga, a współczynnik L to jest minus dwa. No, dla wprawnego oka i dla osoby dobrej matematycznie, no, no od razu widać, że jest to, jak to pomnożymy, to wychodzi nam, zobaczcie, jedna druga razy minus dwa. Tutaj skrócimy, czyli minus jeden, prawda? Czyli de facto na pewno są to proste, prostopadłe, bo takie mamy założenie, jeżeli chodzi o prostopadłość prostych. W przypadku oczywiście tych prostych wyrażonych w formie, w tej postaci kierunkowej. No oczywiście możemy, na pewno widać, że one się nie pokrywają, no bo nie są takie same. Nie, czy nie mają punktów wspólnych? No bardzo łatwo to sprawdzić, bo jak sobie podstawimy y pod y, no to wtedy wyznaczymy, czy one są, czy one mają jakieś punkty wspólne, czy tych punktów wspólnych nie mają. No, prawdopodobnie, skoro są prostopadłe, to raczej ten punkt wspólny będą oczywiście na sto procent miały, co możemy sobie wyliczyć. No ale już na pierwszy rzut oka widać, że skoro tu jest A, tu jest A, no to sprawdzamy, czy są prostopadłe, czy są równoległe. Jeżeli są prostopadłe, no to mamy C, jeżeli nie, to szukamy innej odpowiedzi.